Początek tego zalewu na mapie i on tutaj płynie do zapory.
Tak.
Wygląda jak tasiemiec.
No, taki jest bardzo.
I też wygląda jak fala, która próbuje zjeść auta.
Tak.
Fala, która próbuje zjeść auta.
A, to widzisz, myśmy kiedy żeśmy z Maksem i Zolkiem tsunami pokazywałem, wiesz, i jego to
Nie chodzi o tsunami.
A.
zafascynowało i potem jak już coś, to falę chce zobaczyć, falę, żebym mu pokazywał. I tam właśnie ta fala porywała samochody, dużo samochodów, prawda, Oli? No.
I 50, 40, 20 ludzi zginęło.
Tak, bardzo dużo ludzi tam zginęło, bardzo dużo. Kieruj!
No teraz to się z kolei
Kieruj! Kieruj! Kieruj, dobrze.
Jak mam kierować?
No nogą się kieruje.
A, Olek, nie!
No, siedź, siedź. O. Już. O. Teraz przyjdzie, czekaj. Mama idzie. My odjedziemy, a mama będzie biegła za nami.
Nie, bez mamy to jak bez ręki.
Ty bez nimi siedzieć?
Ja sobie siądę tu, no.
Dasz radę, tak? No. Olka, ty co, dasz radę? Tam się ścisnąć?
Mama chcesz?
Tak, zaraz. Zbieraj już kasę?
Hej, cześć, dziadek.
O Jezus, wyłączyłam zamiast... Chyba zrobimy jak stanie.
Oj się
Uuu. Oli, ładnie to tak ty jedziesz, że ja muszę iść. Co to jest za robota?
Szybko do końca.